Cześć! Słodycze to zmora większości kobiet. Każda z nas lubi czasem podjeść coś słodkiego. Niestety wiele z tych przekąsek składa się z niezdrowych składników. Dziś postanowiłyśmy zaproponować Wam zdrowszą alternatywę dla popularnych słodyczy, które same możecie sobie przygotować we własnym domu. Zapraszamy na małe słodkie co nieco.
Czekolada to mój ulubiony deser, jednak obecnie dobrej jakości kakaowy przysmak sporo kosztuje, a czekolada, którą spotykamy codziennie na sklepowej półce, niestety zawiera sporo szkodliwych składników. Postanowiłam więc zrobić samodzielnie wegańską, deserową czekoladę kokosową. Wbrew pozorom nie jest to takie trudne. Zobaczcie. Najpierw wkładam do garnka 3 łyżki nierafinowanego oleju kokosowego, pół szklanki ciemnego kakao bądź karobu, łyżeczkę wanilii, mniej więcej 1/3 szklanki ulubionego cukru, ja wybrałam cukier brzozowy, oraz szczyptę soli himalajskiej. Całość podgrzewam i mieszam zawartość tak, aby powstała gładka konsystencja. Teraz przelewam czekoladę mniej więcej do połowy foremek i odkładam do zastygnięcia. Następnie mielę wiórki kokosowe w młynku do kawy, aż przykleją się do ścianek młynka. Na koniec wkładam całość do zamrażalnika na około 30 minut i gotowe. Nadzienie dobrze się trzyma, a do tego jest kruche i rozpływające się w ustach. To zasługa oleju kokosowego. Takie czekoladki trzymam tylko kilka dni w lodówce, ponieważ nie zawierają ani polepszaczy, ani spulchniaczy. Ale uwierzcie mi, ciężko będzie ich szybciej nie zjeść.
Upalnych dni jest już coraz więcej, więc i coraz częściej będzie nas dopadała ochota na pyszne, zimne lody. Pokażę Wam dzisiaj, jak wykonać ten przysmak lata w domu z naturalnych i zdrowych składników. Najpierw 400 g umytych truskawek obieram z szypułek. Następnie blenduję je, a w międzyczasie dodaję 400 g jogurtu greckiego oraz 3 łyżki miodu. Na końcu wkładam całość do zamrażalnika na co najmniej 2 godziny. Takie trzyskładnikowe lody są proste do zrobienia, zdrowe i przepyszne. Poza tym można je wykonać w różnych wariacjach smakowych. Ja oprócz truskawkowych zrobiłam jeszcze czekoladowo-cynamonowe i waniliowo-bananowe. Spróbujcie same, a jestem pewna, że umilą Wam i Waszym bliskim niejeden upalny dzień.
Dzisiejszy odcinek dedykuję wszystkim łasuchom, żebyście mogli podjadać zdrowe słodycze podczas filmu i nie mieli żadnych wyrzutów sumienia. Na początku dodaję 1,5 szklanki wiórek kokosowych. Następnie dodaję 1/4 szklanki oleju kokosowego. Teraz czas na 1/3 szklanki świeżych lub mrożonych malin. Następnie 1/4 szklanki miodu, pół łyżeczki ekstraktu z wanilii i pół łyżeczki soli morskiej. Całość dokładnie miksuję za pomocą blendera i dodaję posiekane maliny. Teraz robimy własną czekoladę. Do garnka wlewam szklankę mleka, 2/3 szklanki cukru, 3 łyżki kakao, 200 g mleka w proszku oraz pół kostki masła. Całość dokładnie mieszam i gotuję na małym ogniu. Pozostało tylko polać moje słodkości czekoladą i gotowe. Jak widzicie, ten sposób jest bardzo prosty. Możecie do niego użyć również innych owoców, ale najważniejsze jest to, że takie słodycze możecie podjadać nawet po 18.
Wyobraźcie sobie pyszne ciasto, które możecie pałaszować zupełnie bez wyrzutów sumienia. Przyjemna myśl, prawda? Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić tartę, którą nazwałam truskawkowa rozkosz. Jest ona bez cukru, bez glutenu, bez pieczenia i dodatkowo z samych zdrowych składników. Już na samą myśl leci mi ślinka. Oglądajcie. Najpierw kaszę jaglaną opłukujemy pod gorącą wodą i gotujemy w szklance mleka roślinnego przez około 20 minut. Następnie w blenderze miksujemy pół szklanki ulubionych orzechów, tak aby zostały wyczuwalne. Do orzechów dodajemy 10 odcedzonych z wody daktyli, które moczyłam 10 minut oraz 2 łyżeczki oleju kokosowego. Formę smaruję olejem kokosowym i wkładam do niej otrzymaną masę jako spód tarty. Teraz do ugotowanej kaszy jaglanej dodaję 1/4 szklanki mleka roślinnego, pół banana, 3 łyżeczki ksylitolu i 1/4 łyżeczki cynamonu. Po czym całość miksuję na gładki krem, który nakładam na spód tarty. Gdy masa z kaszy przestygnie, ciasto wkładamy do lodówki na 2 godziny. Na koniec dekoruję ciasto truskawkami. Do wykonania takiej apetycznej tarty możecie użyć Waszych ulubionych owoców, a do wykonania spodu dowolnych orzechów bądź dowolnych nasion, np. słonecznika. Jeżeli opcja bezcukrowa Was nie interesuje, to polecam do gorącej kaszy jaglanej dodać pół tabliczki gorzkiej czekolady. Będzie pyszne. Smacznego!
Osobiście uwielbiam słodycze, ale wiem też, że są niezdrowe i lepiej jest ich unikać. Dlatego pokażę Wam alternatywę, jak zrobić pyszny i zdrowy deser. Oglądajcie! Na początku do miski ucieram jabłko. Następnie dodaję do niego garść migdałów, 2 łyżki płatków owsianych, 2 łyżki sezamu, 2 łyżki łuskanego słonecznika, 2 łyżki pestek z dyni oraz garść mieszanki bakaliowej. Całość posypuję cynamonem i mieszam. Następnie dodaję 2 łyżki miodu i ponownie mieszam. Całość wkładam do rozgrzanego piekarnika do 150 stopni na około pół godziny. W międzyczasie do ugotowanej kaszy jaglanej dodaję 2 łyżki miodu, po czym mieszam i odstawiam do wystygnięcia. Kiedy całość się studzi, ja zajmę się przygotowaniem naszej słodkiej masy. Do 200 g banana dodaję 80 g obranego awokado i 20 g kakao, po czym całość blenduję. Teraz w szklance nakładam na zmianę kaszę, krem czekoladowy oraz jogurt grecki. Całość dekoruję posypką i gotowe. Tak przygotowany deser możecie pałaszować bez wyrzutów sumienia, że będzie tuczący czy niezdrowy. Smacznego!
I jak podobało Wam się? Jeżeli zdecydujecie się na wykonanie tych smakołyków, koniecznie podzielcie się nimi na naszej facebookowej grupie. Pamiętajcie też, aby nas zasubskrybować i do zobaczenia za tydzień o 18:00.